Mamy to nastała premiera albo tydzień premierowy Phantasmal Flames. Jest to set poświęcony Charizardowi, czyli nie jest to specjalnie mój ulubiony Pokémon, ale karta z tego setu jest po prostu fenomenalna, obłędna i chyba muszę ją mieć albo chociaż spróbować ją odtworzyć. Mm, dzisiaj zrobimy sobie opening każdego produktu, który posiadam, czyli E T B K, Booster Boxa i czterech właśnie takich trzypaczków. Jeżeli chodzi o U P C, poświęcę mu oddzielny filmik, ale to tylko dlatego, że w U P C mamy też dodatki albo boosterki z innych dodatków, więc no to nie jest do końca produkt z Phantasmal Flamesa. Zanim zaczniemy, powiem Wam, czego szukam. A jest to tak, Miał, Wooper, Charizard, złoty Charizard, ale no to wiecie, po prostu chodzi o money, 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 money. No to jeszcze, co tam jest ciekawego? A, Dawn, totalnie Dawn, bo jest w końcu pierwsza karta Dawn w tym dodatku. Wiecie, że Dawn nigdy nie miała swojej karty. Oczywiście jest na karcie z Piplupem, jako jego trenerka, ale nie ma własnej karty i to pierwszy raz, gdy Dawn ma swoją własną kartę. Więc... A jeżeli wy chcecie sobie pootwierać taki secik albo jakieś inne, może starsze, może jakiś Evolving Skies, to zapraszam Was na poketrader kropka e u. Znajdziecie tam masę, masę, masę dodatków i masę, masę, masę ciekawych produktów, w tym właśnie taki Evolving Skies, a z kodem A D A pięć będziecie mieć pięć procent zniżki na cały asortyment, nawet ten przeceniony. Więc jeżeli jesteście fanami Pokemonów albo One Piece'a, albo chcecie otworzyć coś po japońsku, to serdecznie zapraszam, a teraz przechodzimy do openingu. Opening zacznijmy od Elite Trainer Boxa, żebym miała gdzie wrzucać bulk. E, zawsze mi tego brakuje na, na booster boxach, bo wiecie, torwę, a potem nie mam co z tym zrobić. Kurczę, kolejny raz nie wziąłem taki fajny mat. W ogóle mam pełno mat, a zawsze nagrywam na tej, bo zawsze zapominam jej wziąć. Mamy E T B K, no jest tu piękny czarek, tu mamy Sharkadeta i tutaj fun fact, ten stadion też będzie można wyciągnąć z tego dodatku, nie przeciągając. Chociaż ja zawsze przeciągam, zawsze coś pieprzę, coś powiem i ten filmik trwa dużo dłużej niż, niż, em, chciałabym, żeby trwał. Więc mamy ten piękny, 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 no piękny, kolorystycznie prima sort. Lubię, lubię to kolorystyczne połączenie. Mamy gazetkę i kilo plastiku. Krok pierwszy, gazeteczka. Co ja będę tutaj długo pokazywać, po prostu przejdziemy sobie od razu do ostatniej strony. Sądzę, że raczej tego czarka to tylko będziemy tyle widzieć, co w gazetce. I ten Rotom jest najgorszy. Boże, jaki brzydki. Dobra, mamy koszulki, one, one są też mega ciemne. Mamy Sharkadeta z przekładkami. Ładne przekładki. I jest ich pięć, sześć? A nie było kiedyś mniej? I jest Sharkadecik, Sharkadecik elegancki chłop. On sobie patrzy właśnie na ten stadium, gdzie pewnie gra, bawi się, walczy, hawlucza. Koń z, Chari-, z Charizardem. Kostki, w tym kostka właśnie taka w tym kolorze tego dodatku. I życzymy mi powodzenia, i życzymy mi powodzenia, żeby wyciągnęła tego czarka. Okej, okay. Nie będę specjalnie tutaj pokazywać Wam wszystkich kart. Ja je widziałam już na Na pre-release'ie, więc też nie będę się tutaj tak bardzo starać. Ten Piplup jest uroczy, bo po prostu szukamy dropów. Tutaj patrzymy, jaki jest drop rate. Ja już zrobiłam taki research. O, pierwsze dwa puste będą. Pierwsze dwa puste. Jak to... E, no tak, sprawdzimy, jak to dropi, ale zrobiłam ryszę, ryś, o, Rotom będzie. E, sprawdziłam, jak to dropi. Ble, co ja gadam? E, co ja chciałam? A, zweryfikowałam te takie najładniejsze, najładniejsze co? Commony. I tak, Duraludon. Duraludon e, od Magikarpia artysta e, to właśnie narysował. Kolejna sprawa, Gligar. To jest mój top dwa ulubiony Pokémon. Po prostu kocham Gligara. Trzy boosterki puste. Możliwe, że to będzie najgorszy etebek. Możliwe. E, bo już się tak niezbyt dobrze zapowiada, ale mamy Zaciana i to jest mój drugi Zacian. Mamy Zaciana. Bardzo ładna karta. E, będę podawać cenę, one oczywiście nie są jeszcze zbyt aktualne, ponieważ no, każdy dopiero będzie otwierał te dodatki, więc one prawdopodobnie się dziesięć razy zmienią. Pierwszy y, dropik, drugi, no tu mamy pusty, ale jak widzicie, tu jest ta, ta, ta stadium, ten stadion z Sharkadeta. Widzicie, że tu on właśnie sobie walczy? No, dobra. To wygląda jak w ogóle YouTube, nie? Jak ten taki znaczek YouTube'a. Pusty kolejny booster. Stały trzy, czyli mamy jeden drop. Jak będzie jeden drop... Nie, no jeszcze był Rotom. Tylko gdzie, gdzie ja go wsadziłam? Dobra, kolejny E X i jest to Mismagius. Mismagius. O, jest ta Dawn. Koniecznie otwieracie Dawn na bok. Grywalna. Super, patrzcie, co ona robi. Ona wyciąga każdego Pokemona w każdym stadium, czyli jednego Basica, Stage jeden i Stage dwa. No coś, coś fenomenalnego. Dwa E X-y, dwa E X-y. I ten Zacian. O, to jest piękne. Naprawdę się tutaj postarali przy commonach. Dawno mi się jakiś nie podobał. Tego też sobie możecie bydlaka zostawić. I ostatni, ostatni booster w E T B-ku będzie E X-ik. No jest y, Diancie. Ładnie wykonana, całkiem o, przyjemny jest to E X. Nie jestem ogółem zachwycona, bo tego Zaciana mam i to chyba jedyna rzecz, e, dlaczego taka zachwycona nie jestem. No ale nadal zostało nam tyle boosterków do otworzenia. Przechodzimy do całego booster boxa. Trochę zawiódł mnie ten E T B, ale zazwyczaj, zazwyczaj e, moje filmy to jest wielki zawód dla odbiorcy, więc nie powinniście być w szoku. E, na szczęście ten secik, albo na nieszczęście, jest trochę mały. Też mnie troszeczkę zdenerwowało, że on wyszedł tak od razu po megaskach. O, zaczynamy od Diancie. Że ledwo, ledwo człowiek wziął się, obrócił i już musi wydać kolejne ciężko zarobione pieniądze, więc faktycznie w tym e, tutaj no to troszeczkę smutne. O, Rotom, czyli na razie same powtóreczki.
Wiecie, ten budżet troszeczkę może być nadszarpnięty przez te Pokemony. Jeszcze ja nie potrafię nad tym zapanować, nad tą chęcią rwania. Wczoraj się rzuciłam już na trzy paki i troszeczkę otworzyłam i tych promek troszeczkę mam. Bo no, człowiek jest... O, Yamper! Yamperek jest uroczy. Akurat też go mam. Akurat też mi wypadł. Podoba mi się, że jest taka żółta tonacja w tym Pokemonie, w tym, e, w tej ilustracji, to jest taki cozy. On tutaj sobie roz, rozszarpał tego Pokebola. Bardzo, bardzo ładna karta. Też ją mam. Na razie wszystkie karty, które już posiadam, poleciały. No coś smutnego. Coś smutnego. Jigglypuff, ale w ładnym takim rewersie. Urocze, urocze, urocze. Będę sobie kłaść gdziekolwiek. Liczę, że uda mi się z tego booster boxa wyciągnąć chociaż, no tą Sirkę, no fajnie, już nawet jakakolwiek by to Sirka nie była, to żeby Sirka mi poleciała. Jakiś, nie wiem, Sharpedo nawet, albo Tolepani. Naj, najgorzej, najbardziej nieszczęśliwa będę, jeżeli poleci mi e, Rotom. O, patrzcie. Ten Duraludon w tym rewersie jest kozacki. Oczywiście wszyscy, o, mamy pierwszego Charizarda i jeszcze z Dawn taką w rewersie. Czareczek w tej wersji wygląda troszeczkę, jakby brał Ozempic. On ma taką długą szyję i właśnie jest to dla mnie odwrotność tego Charizarda z sto pięćdziesiąt jeden, gdzie właśnie on jest takim spasia-, spaślaczkiem, takim, wiecie, spasieńcem. O, ładny jest Chase Hunter, ciekawie jest narysowany. To właśnie w tym dodatku on jest, wiecie, taki... Taki, kurczę, troszeczkę szczuplutki, bym powiedziała, aż, aż za szczuplutki. Dajcie znać, ile wy kupiliście sobie towaru do otworzenia. Mamy Switcha! Mamy Switcha, a Switch to jest bardzo dobra karta przetargowa, żeby wymienić się na coś innego. Ja tego masterować nie będę, ale Switch sprawia, że mm, będę mogła posiąść jakieś inne ciekawe karty, bo gracze do deków bardzo takiego Switcha by przytulili. Sama gram obecnie chyba z jednym. E, tutaj e, pustka, tutaj Mismagius, Mismagius, która już, już mi wypadła. Dawaj Don, dawaj Don. Chcemy cię tutaj, wyskocz nam. Zacian! Mój trzeci Zacian! W ogóle mam wrażenie, że tylko leci Yamper, Zacian i jeszcze Togedemaru, Tog-, Togedemaru, te jeżyki takie, wiecie. Też mam trzy w tym momencie. Uuu, mamy full arta pierwszego. Fajny. Te, te full arty wszystkie zostawiam, bo one w tej generacji Pokemonów wyglądają fenomenalnie. Heracrossa bym bardzo chciała i wiecie co, mam takie przemyślenie, że nie wiem czemu ten Heracross nie jest Sirką. Czemu oni zrobili Sirkę Rotoma? Bo Rotom w Destined Rivals dostał swoją taką ilustrację lepsiejszą, a, a ten biedny Heracross już dawno nic nie miał.
Ja pierdykam! Pod rząd! Dobra, proszę Państwa, co o tym myślimy? No, jest Sirka, jest Sirka. Jedna z gorszych, jedna z tańszych. Strzelam, że to będzie kosztowało około dwudziestu trzech euro. Ale mamy Sirkę. Nie ma tego, że wstaję, latam i robię wołam. No, ale, ale jest, jest Sirka. Uff. Trochę się ucieszyłam. Czyli booster box z Sirką. Byle jaką, ale Sirką. A myślicie, że jeszcze złoto może polecieć? Czy już bym była zbyt tego, zbyt łasa na, na, na dropy? To tak nie można, nie? No, no ale dobra, sprawdzamy dalej. O! Tutaj mamy Heracrossa. No fajnie, jakby on był Sirką. Na przykład wyobrażacie sobie Sirkę Heracrossa? Ona by była fantastyczna, ja uważam. A tutaj Akira Egawa. Miałam taki przez chwilę moment, że o, zbiorę wszystkie jej obrazki, a potem zweryfikowałam, co ona tak naprawdę narysowała. I ona narysowała wszystkie, e, wszystkie z Crown Zenitha te złote karty, Giratinę, Arceusa i w ogóle i stwierdziłam, okej, mogę, mogę mieć tylko kilka tych kart, pozbieram sobie komony po prostu. Ale bardzo dobrze mi idzie zbieranie Tomokazu, Tomokazu Kamiyi. Wiecie, bardzo dużo osób ma to w jakimś starym bulku i myślę, że tak mam z dwadzieścia trzydzieści kart Tomokazu, więc bez tych oczywiście najdroższych, ale i tak uważam, że to jest pokaźna ilość. O! Toxtricity! I też go mam! Mam bardzo dużo kart na wymianki, więc Toxtricity jest otworzony i gdzieś zgubiony nadal Rotom. Nadal go nie znalazłam. Dobra. E, tutaj bez, bez szaleństw. Jeszcze są te cztery paki, więc może z tych czteropaków coś poleci. O, Togedemaru. Właśnie one, te jeżyki się Togedemaru nazywają. Togedemaru? To, Togedemaru? E, I, i, I wyciągnęłam też trzy, więc obficie w powtórki. Wyjątkowo naprawdę dużo powtórek. Zaraz aż Wam pokażę jeszcze, ile tego mam. Ale ciągle wyciągam to samo. Tutaj bez issue, ale to też jest mega fajne. Moltresik. Ładny ma ten Moltres karty. W ogóle jak tak się przyjrzy człowiek tym Pokemonom, to mają... I są oczywiście Pokemony, które w swojej karierze ładnej karty nie uraczyły, co jest niesamowicie przykre. O, Empoleon, Stage dwa ewolucji Piplapa. Jest to oczywiście drop, a jakże inaczej. On by mógł dostać Sirkę w sumie, ale skoro już Piplup dostał ilustrację, to może nie powinno tak być. No dobra, nie wiem. Nie wiem. Togedemaru. O, i mam Lopunny. I Lopunny jest grywalna. Jeszcze mam tutaj e, Charma, ale Lopunny jest grywalnym Pokemonem. Troszeczkę tym grali ludzie na preliskach. Jak im wpadło, to od razu hits do deku. Mi niestety się tak nie poszczęściło. Ja e, miałam raczej słabszy niż mocniejszy dek.
Więc, e, więc, więc zajęłam jakieś miejsce od końca, mimo że zagrałam wszystkie rundy. Skończyliśmy o drugiej w nocy. Ja oczywiście na jednym z ostatnich miejsc w tym wypadku. Rzadko mi się zdarza, powiem Wam, że na Destined Rivals na przykład tutaj walczyłam, wiecie, coś mi się udało, a niestety ten dodatek był dla mnie taki, wiecie, o, co tu mamy? Blowtorch. Mamy tutaj full arta jakiegoś ciekawego um, itemku. You can use this card only if you discard a basic ogienna energy card from your hand. Ok. Discard a Pokemon tool or special F, e, energy card from jeden of your opponent's Pokemon uh, or discard a stadium in play. Dobra, czyli możemy sobie tutaj zdiskardować toola albo special energy jakiegoś Pokemona. Myślę, że tutaj na przykład Dragapultowi możemy zdiskardować jego, jego Ace Speca, więc też bardzo fantastyczna, wspaniała sprawa. Zobaczymy, jak będzie działało już w użyciu, gdy troszeczkę z tym setem się oswoimy. E, o, Ludicolo! Ludicolo, Ludicolo. Mało jest tych ilustracji, więc bardzo fajnie, że takie Ludicolo mi wypadł. I to nie jest powtórka, to jest pierwsza, pierwsza ilustracja, która nie jest powtórką. Ludicolo, ale widzę bardzo ciężko, żeby leciał ten konkretny miał. Ja chcę konkretnego miała i ten miał mnie tutaj, ee, tutaj nie chce mi wpaść ten miał. Gdzie jesteś, miale? Z tym miałem to jest w ogóle ciekawa historia, bo wiecie, on był promo japońską, był japońską promóweczką. E, ale niestety sprawiło się tak, że on jest dostępny w naszym Phantasmal Flamesie, w Inferno Xie nie był dostępny, oni to mieli jako promeczkę. Ta promeczka była naprawdę droga swego czasu. Ja już tak na nią polowałam, a teraz co? A teraz zaraz ją kupię za sto złotych pewnie tę te, te, te kartę. Tutaj mamy Pawmota, Krokoroka i nic więcej, nic więcej. Zostały dwa ostatnie boosterki. No ale mamy moją Sirkę, więc raczej tutaj, strzelam, że tu już raczej nic nie będzie. Jak już Sirka wypadła, to, to tutaj nic raczej nie upolujemy. Let's Pack Magic. Magii raczej ja nie mam magii. Nie mam tak, że jakaś magia tutaj jest, ale mamy Sharpedo. Sharpedo, Sharpedo, jak źle to wymawiam, to dajcie mi znać. Sharpedo, czyli wypadł mi we wszystkich wariantach. szesnaście dropów, czyli to jest idealna ilość, która mogła mi dropnąć z Booster Boxa. Lecimy z e, trzy paczkami, które już tak wczoraj troszeczkę mi się zdarzyło otworzyć. Tutaj mamy ambiwalentne przeczucia, czyli faktycznie raz coś może dropnąć, raz coś nie. Mam Sneasela, a on jest w tym pierwszym trzypaku, ten Sneasel. W każdym trzypaczku są trzy takie boosterki, wszystkie są z tego samego dodatku, więc bardzo fajnie, że możemy się na nich skupić. W poprzednim dodatku mieliśmy z Psyduckiem i Golduckiem e, i, i co? I tego dużo otworzyłam.
Heracross w pierwszym. Heracrossik już mi wypadł, ale w porządku, będzie jeszcze. Będę sobie nim może grać. No. Chociaż teraz jest co? Charizard, nie wiem, czym ludzie będą grać. O! <gasps> Uuu, tak, o, tak, tak. Jest i full art Charizarda, ale on jest fenomenalny. Proszę Państwa, Czarek, Czarek full art. Charizardzie, nigdy Ci nie sprzedam. Będą tym grać ludzie. Będą po pierwsze tym grać, bo Charizard po prostu. No i trzeci pusty. Owocny trzypak, powiem wam. Ciekawe, ten Lucario na początku był trochę, trochę kosztował, a potem staniał, więc zobaczymy, jak będzie w wypadku em, tego, wiecie, Charizarda. Kolejna propeczka, promeczka z trzypaka. Ja sobie wzięłam dwa takie, dwa takie. I lecimy, zobaczmy, czy tutaj coś dla mnie czyha. Czy tutaj coś mam? O, i mamy Togedemaru, bo jeszcze jej dzisiaj nie miałam. Wczoraj miałam dwie, ostatnio miałam jedną, więc oczywiście dzisiaj jedna też musiała się tutaj znaleźć. Strzelam, że on będzie pusty. On jest takim wyznacznikiem chyba pustości e, trzypaka, mam wrażenie. A nie, jednak Diancie. Diancie, już nie muszę kupować deku, bo mam trzy, mam trzy Diancie. No chociaż nie wiem, czy gra się trzy, czy czasami nie gra się jednej. To nie jest taki finisher. I tutaj, i tutaj post, pusty. Sneasel kolejny. Dobra. I ostatnie sześć boosterków. Trochę dużo otworzyłam, cieszę się. Uwielbiam takie openingi, uwielbiam e, początek dodatku. O! Flygon! Flygona jeszcze nie miałam. Flygon, bardzo urocza. To jest bardzo słodki Pokémon. Bardzo z brzydkich Pokémonów ewoluuje, szczególnie jego basic jest brzydki, więc mamy Flygona. Dobry, dobry start, dobry start. Tutaj też oczywiście może trafić się Sirka. E, na przykład mój kolega w ostatnim dodatku wyciągnął... Mm, wyciągnął co? Wyciągnął Złotego Lucario. Złotego Lucario wyciągnął właśnie z takiego trzypaku. Zacian! Czwarty Zacian! Czwarty Zacian! No mam szczęście do niego. To jest chyba Pokémon, Pokémon mojego tego dodatku. Myślę, że będzie ich jeszcze z dwa wyciągnę. Okej. Okay. Ostatnie trzy paki Magic. Mam nadzieję, że tu będzie Sirka, że będzie ten Charizard. Jak będzie Charizard, to nie wiem, to, to się popłaczę. Lopunny. Lopunny kolejna. Do deczku. Dużo ich, dużo tych E X-ów teraz. Wiecie, że ostatnio nic nie wyciągnęłam z E X-ów. Mamy Suicuna i mamy ostatni, ostatni ze wszystkiego tego wielkiego openingu.
Pusty. No mogło być lepiej, czyli ostatni, ostatni trzypak tylko z E X-em. Bym powiedziała, że biednie, jakby ktoś go trafił, a otwierał tylko to, no to... O, patrzcie! A, moje ulubione Pokemony koło siebie. A nie, jednak coś im przez, przerwało. O, moje Pokemony. No dobra. E, wszystko to by było. Byłoby na tyle. Tych dropów naprawdę dużo. Plus jeden zgubiony Rotom gdzieś w bulku. Myślę, że opening zakończymy tym, że bardzo dużo wyciągnęłam z Zacianów. Tak, to jest to. Jest to. Mój owocny opening pełny Zacianów. Ale mamy Sirkę. Jest Sirka, wypadła Sirka, więc dobre i tyle. Bye. I kupujcie na poketrader kropka e u z kodem A D A pięć. Pamiętajcie o kodzie. Pamiętajcie.